Dla aktywnych widzów do wygrania dziesięć sztuk A K czterdzieści siedem secesyjny róż. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki pierwszego listopada na live'ie.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka. W dzisiejszym odcinku będziemy otwierać sobie skrzyneczkę D M G. Nowa skrzyneczka twórcy na CaseHugu. Nie, więc tak, pamiętajcie, najlepszy kod na stronie, oczywiście kod Wowka, dwadzieścia procent więcej przy wpłacie, cztery złote na start. No i możliwość dostania jednego z tych oto skinów właśnie jako gratis przy wpłacie z moim kodem. Okej, dorzuciłem wam dużo, dużo nowych skinów, mm, które po prostu można sobie pozdobywać przy wpłacie. E, właśnie z kodem, najmocniejsza no bunka doleciała. E, więc e, tak, startujemy z tym odcinkiem. Zobaczymy, co ta nowa skrzyneczka D M G, tak, a nie, ja muszę wam pokazać, ja muszę wam pokazać, mm, bo jest to skrzynia inna od wszystkich. Mm, patrzcie, jak to wygląda. cztery procent Nawaja Fade, dwa procent Shadow Daggersy Fade, Gut Knife Fade dwa procent, Survival Knife jeden procent. Więc tutaj e, naprawdę tego szczęścia potrzebujemy tak na średnim poziomie, e, a będziemy mieli naprawdę wysyp kosek. Więc sprawdzimy, jak to nam wyjdzie w praktyce. Oczywiście użyjemy do tego mm, najrozsądniejszych bit dwa na dwa, e, dzięki czemu otworzymy sobie po prostu więcej tych skrzynek. Mm, więc dajemy tak, dwa na dwa. Mm, delikatny borrow, bo delikatny musi być, więc zrobimy sobie... Dobra, na dwie bitwy. Na dwie bitwy po siedem skrzynek. Dwie bitwy po siedem skrzynek, więc jedną musimy zwyciężyć i ta zwycięska nasza bitwa ma być tą bitwą, w której nie, właśnie polecą te koski. Fejdowe, piękne, śliczne koski. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ja naciskam tutaj te boty, no i to, moi drodzy, wystartowało. Wystartowało i my star... O kurde, o kurde, dzieje się na samym starcie, dzieje się na samym starcie. Dwie takie same kosy dokładnie, dwie dokładnie takie same kosy. Ja pierdzielę, nie, nie, dawaj, dawaj, dawaj D M G, najlepsze, najlepsze odpociera, a, najlepsze rozpoczęcie odcinka, jakie było ostatnio, to jest właśnie teraz, więc nasza drużyna przechodzi prawdopodobnie na prowadzenie, zgadza się, nie jest jakieś ogromne prowadzenie, niestety oni zdobywają znowu teraz Royale. Ale co to jest za skrzynka, co to jest za skrzynka, widzowie? Ta skrzynia jest totalnie, teraz my, teraz my, teraz my, teraz my, teraz my, błagam, błagam, teraz my, błagam, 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 rozwalmy to! Mamy, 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 ja... Wystarcza czy nie wystarcza? Wystarcza czy nie? Nie wystarcza, nie wystarcza, nie wystarcza!
Pięknie, moi drodzy, pięknie. Ja pierdzielę, co to była za bitwa. Co to było? Moi drodzy, co to było? Ja się pytam, co to było? Przecież czegoś takiego naprawdę dawno nie widzieliśmy. Żeby to jeszcze nie był Borrow, no to w ogóle już system byśmy jeszcze mocniej tutaj rozwalili. Nie, przejdźmy do ekwipunku, ja się pozbędę tylko tych słabszych skinów. No naprawdę, odcinek już jest na takim poziomie, że poszło nam naprawdę mega, mega super, a jeszcze jednak jest przed nami ta jedna przemocna batla. Dobra, lecimy z następną batlą z tej niesamowitej wręcz skrzyneczki. Nie, nie mogę się doczekać. Ja tak jak mówiłem, tak jak mówiłem, średnie szczęście wystarczy do tego, żeby na tej skrzyni właśnie rozwalać system. Bierzemy teraz dwanaście skrzynek, moi drodzy. dwanaście skrzynek D M G, zespołowe dwa na dwa, no i Borrow oczywiście, no bez Borrowa no to ciężko by było to zrealizować. Znaczy moglibyśmy, moglibyśmy. Nie, trzydzieści sześć procent, moi drodzy, trzydzieści sześć procent Borrow, dwanaście skrzyneczek D M G, przepotężne skrzynie. Ogólnie minimalnie Borrowem można zejść do dwudziestu złotych z tą skrzynką, no nie, więc e, tak to po prostu wygląda. E, czekajcie, ja sobie tutaj tylko tak troszeczkę ogarnę tego O B S-a, dobra. E, widzę, prawie widzę, kurczę. O, idealnie, idealnie, dobra. E, mamy pierwszego przeciwnika, e, chyba wrzucamy boty, no i co, rozpoczynamy tą potyczkę, więc trzy, dwa, jeden i zero, odpalamy to, dwanaście skrzynek D M G, nie wiadomo na, czy gość wbił z Borrowem, czy nie. Może być różnie, można sobie dołączyć po prostu tak do bit. E, I zaczyna z good
Żeby wygrać PaySafeCarda, napisz, jaki masz telefon i liczbę od siedmiu do dziesięciu.
knife'em, więc nie jest to najmocniejszy traf na pewno, spokojnie do przebicia, szczególnie, że mamy dwanaście skrzyneczek D M G, żeby pokazać, że to my rządzimy właśnie przy tej skrzyni i to my rozwalamy tutaj system, więc na razie jedna koska, dużo spokojniejszy początek bitwy niż to było w poprzedniej bitwie. Tam naprawdę z grubej rury się to zaczęło, ale poczekajmy, poczekajmy jeszcze zobaczymy, może i na nas przyjdzie ta złota korona, oby do nich nie wpadła druga, bo wtedy już będziemy mieli naprawdę spory problem, jeśli by druga korona się pojawiła. Mamy ostatnie pięć skrzynek, moi drodzy, ostatnie pięć skrzynek, żeby trafić tego Royala jednak. Nie, tutaj aż tak dużego wysypu tych mocnych skinów nie mieliśmy, jak widzieliście, więc teraz może akurat, kurczę, nie chcę wypaść, dawaj, dawaj, D M G, nie, złota jedna korona dla nas, chcemy chociaż raz, znaczy spróbować się wykazać, przynajmniej spróbować się wykazać, przynajmniej spróbować się wykazać. No i niestety, ale ta batla zwycięska już nie była, widzicie, to jest dziewięćdziesiąt procent borrow ziomek sobie wbił. Nie, czyli no właśnie też dziewięćdziesiąt procent borrow dostaje, znaczy dziesięć procent. Eee, I co, moi drodzy, szkoda. No ta bitwa nie była już tak mocna jak poprzednia.
Tej mocy faktycznie, faktycznie przybrakło w tej bitwie. Eee, my jeszcze, moi drodzy, pójdziemy sobie po... Czekajcie, a free case'y mogę? Już czy nie mogę? Mogę, dobra. Więc jeszcze z free case'ów nie trafimy dzisiaj kosę, więc kosa z free case'ów wpada właśnie. Nie, no nie wpada niestety. Zobaczymy, jaki najmocniejszy skin free case'owy, plus skorzystamy sobie jeszcze z diamentów. No i pójdziemy jeszcze w maksymalną bitwę, jaką tylko uda się nam zrealizować dzisiaj w tym budżecie, który po prostu e, będziemy mieli, więc e, lecimy sobie jeszcze trochę tych darmowych case'ów mamy i plus cztery e, otwarcia te diamentowe, no nie? Nie będziemy otwierać skrzynek za diamenty, tylko po prostu zrobimy to e, te cztery otwarcia, więc dajemy sobie tryb medium. No i dodatkowo, oj, w sumie to sporo nam dano, nie? Sporo, nie no, sporo to zmienia, sporo to zmienia naprawdę. Jak widzicie, no będzie sześćdziesiąt parę złotych budżetu na zrobienie kolejnej tej bitwy. Ona będzie jakaś mało skrzynkowa, no nie? Żeby też nie była jakaś taka mocno przedłużająca. Więc tak, mamy sześćdziesiąt cztery złote, sześćdziesiąt cztery złote. Mm, myślę, że coś około dy- ponad dychę nawet, ponad dychę, no nie? Byśmy sobie wzięli jakieś skiny. Może skrzynki. Nie no dobra, fliki muszą być, fliki muszą być. Do flików dorzucimy sobie jedną taką. Mm. El Bobrito, nie, nie chcę El Bobrito. Co tutaj jeszcze będzie z takich fajniejszych skrzynek, które... Kurczę, te są dużo droższe, ale dobra, w sumie będzie szybciej, no nie? Mm, dobra, cztery, czyli byśmy tak... Jedną z tych możemy wybrać. Je, jako jedną z tych ja wezmę H Championa sobie. Yy, I coś za... Nie, trzynaście coś to będzie... Mm, mamy coś takiego czy nie? No H L T V jeden. Z tych bym wybrał H L T V jeden. Będziemy mieli w ten sposób sześć skrzynek. No i to na cztery osoby, no nie? Czteroosobowa batla, mająca szansę po prostu jeszcze spróbować podkręcić ten odcinek. Jeśli nie, no to po prostu spadamy z wielkim sukcesem po jednej potężnej bitwie D M G. Więc pierwszy flik jak najbardziej, slick najbardziej spoko. Tutaj chyba przeciwnik ma jeszcze mocniejszego niestety. Mm. Ale będą mocniejsze skrzynie, będą mocniejsze skrzynie tutaj, więc spokojnie, bo wszystko jest tak naprawdę przed nami, więc teraz przegoniamy go czy nie? Prawie, prawie, nie, przegoniliśmy, dobra, przegoniliśmy. Niestety jego jest lepszy, więc H L T V, H L T V, H L T V ma nadzieję tutaj nam dać te zwycięstwo. No i co, można było fajnie zwyciężyć. Nie udało się, no ale chciałem taką battle zrobić, no nie, że albo zwyciężam jakoś fajnie, albo po prostu kończymy z ogromnym sukcesem dzisiejszego odcinka, więc dziękuję wam za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.